Cześć, witam serdecznie w dwieście ósmym odcinku mojej serii. Tutaj na samym początku tego odcinka e, chcę pozdrowić mojego widza Roberta Zarębę i pokazać zespół, o którym ostatnio rozmawialiśmy. Bohaterem tego odcinka jest Steve Lukather i spółka, czyli zespół Toto. Moi drodzy, Toto nie mam wiele, ale też uważam te dwie płyty za bardzo ważne. Rozmawialiśmy na temat debiutanckiej płyty zespołu Toto. Bardzo proszę, mamy słynne miecze i od razu jak na debiutujący zespół wielki e, przebój Hold the Line. E, muszę się przyznać, że oczywiście e, ten utwór jest, stał się wielkim przebojem i jest bardzo znany, natomiast zawsze ten utwór mi się podobał, natomiast nie wiedziałem po prostu, kto to wykonuje do momentu, dopóki nie kupiłem tego longplaya. Okazało się, że jest to debiutancki album grupy Toto, wydany w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym. Hold the Line właśnie się znalazł na tym debiutanckim albumie C B S osiemdziesiąt trzy sto czterdzieści osiem. Bardzo proszę, to akurat wydanie niemieckie, ale płyta jest też dosyć rzadka, trzeba powiedzieć. No i oczywiście, jeżeli jedynka, no to kolejnym klasykiem, drugą i ostatnią płytą z dyskografii Toto jest e, Toto cztery. Tak, moi drodzy, to na tej płycie mamy kultową Rosanę, czy jeszcze bardziej kultową Afrykę. Toto cztery. Do tej pory najlepiej sprzedający się album zespołu Toto. Szkoda, że dzisiaj już troszeczkę przez śmierć muzyków zdziesiątkowanego, ale naprawdę to, co zostawili, jest naprawdę kawałem dobrej muzyki. C B S osiemdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć, rok wydania tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, a Rosanna, Africa i Hold the Line to święta trójca największych przebojów grupy Toto do dziś.